3 czerwca, godzina 9:20. Jesteśmy już na szlaku czarnym. Jedziemy w kierunku Hali Boraczej. Plan na dzisiaj niecałe 50 km i 1500 metrów przewyższenia. Z czarnego szlaku pieszego odbijamy drogą asfaltową w prawo i będziemy jechali tą drogą do schroniska na Hali Boraczej. Pogoda zapowiada się świetnie. Garmin na tą chwilę pokazuje 17 stopni. Aktualnie 14% nachylenia. Jesteśmy aktualnie na wysokości 812 metrów. Ponad 250 metrów przewyższenia zrobiliśmy na dystansie 3 km. Widać już schronisko na Hali Boraczej. Zatrzymujemy się na jagodziankę. Dzień dobry. Podjazd po kamieniach, kawałek za Boraczą. Niedługo będziemy odbijać w prawo. 18%. Jest grubo. Taki dzień dzisiaj będzie gruby. Będzie trochę grubych podjazdów. Ponad 4 km za nami. Zrobiliśmy prawie 350 metrów przewyższenia. Pierwszy grubszy podjazd za nami. Jedziemy teraz niebieskim szlakiem w kierunku Rajczy. Dobry. Wow, Grzechu. Chodź, stańmy na chwilę.
Now there ain't nothing to it. Go ahead and bring Goliath on. Ain't no giant I ain't gon' fire on. Catch a You, I'm wrong, I'm gone. Y'all can catch the wave that I am on. I am icon, y'all are wide wrong. Think that I'm a reconcile born. So ain't nothing to it though. This is on me, ain't got much to do with who you know. Keeping it true to form, 10 L's into a milli though. But they already knew that those farewell to your opinions, know that he is so.
Ciągle niebieski szlak, akurat fragment podjazdowy, 14% nachylenia, 36 metrów wzniosу do końca. Jest pięknie. Ok, przejechaliśmy niemal suchym kołem.
All that debate and cease and take seats. I hate to be the one say I ain't keep a hunt. Glad you changing me, we major league. They pay to see the way that we can make competes. Clear to me, you talking off and off and mean you say the least, you better believe we been through the ringer, been through to them arenas. Menu that's for dinner or the ring of five fingers. And the difference that's between us, read it written in subpoenas. Huh. So another
Uwaga, gałęzie, Grzesiu.
little agitated, had to get them activated. No kind of active, ain't it? My occupation got me acting jaded, but I'm obligated later. Rest the conversating, be an understatement just to say that. This is all me, ain't got much to do with who you know. Yeah, keeping it true to form, but they already knew that though, so here we go.
Ciągle niebieski szlak. Zjeżdżamy do Rajczy.
Show 'em all why we came, we know it's true.
Ale ładnie. Oho, dzień dobry. Muszę się na chwilę zatrzymać. O, trochę muszę łapy odpocząć. I se podkręcę ten przód, bo jeszcze mi łomocze bardzo. Raz, trzy. O, tutaj zaczyna się kawałek fajny.
You know that this right here forever. And there will be no surrender. Now allow me to reintroduce myself. They call me
To było, panie, grube.
Know that we undefeated, y'all are beneath them speeches trying to air a grievance. But his lines are overhead, better check the air for clearance. Call the tower, this is our clear to hear the air apparent. Really, I never been better. Yeah. Legacy, this is forever.
Stromy zjazd po kamieniach za nami. Troszeczkę mamy pod górę, ale ogólnie tendencja jest taka, że jedziemy jeszcze 2 km w dół.
I got all that anthem, come back in, what you call that add-on? Got anthems and bands with masters, getting them rights like my name was Dead and alive, I'm bigger dead than alive.
Ale wieje.
One more time, this legend, he never gonna die, yeah.
Jest pięknie.
I ain't bigger dead than alive, bigger dead than alive.
10 km za nami, prawie 450 metrów przewyższenia. Miejscowość Rajcza, miejscowość Ujsoły. Droga wznosi się delikatnie w górę. Za 2,5 km skręcamy w lewo. Będziemy kontynuować jazdę żółtym szlakiem. No i tam zrobi się srogo pod górę. Po naszej lewej stronie Geopark w Glince. My ciągle jedziemy żółtym szlakiem. Zaczynamy kolejny gruby podjazd. Teraz jedziemy na Krawców Wierch. Jest niezła dzida pod górę. 20 minut do godziny 12. Zrobiliśmy sobie krótką przerwę na popas. Musimy chwilę odpocząć, bo przed nami gruby podjazd. Gruby podjazd. 19%. Czy dobrze mówiłem, że będzie koło dwóch dych? Niesamowita dzida pod górę. Ciągle jest grubo. Było nawet 20% przed momentem.
O, Tatry widać.
Tatry widać, no. Czyli będzie widać dziś Tatry. Jedziemy nadal żółtym szlakiem. 20 minut po godzinie 12. 22 km za nami. 25 km do końca trasy. Na tym dystansie zrobiliśmy już prawie 750 metrów przewyższenia. 4 km, 100 metrów i 200 metrów niecałe przewyższenia do szczytu Krawców Wierch. My przed szczytem zrobimy sobie przerwę. Zaplanowaliśmy sobie popas. W bacówce Krawców Wierch czeka na nas Marcin, który ruszy pół godziny za nami, ale startował ze Złatnej. O, trochę w dół. Drugi raz dzisiaj wyłoniły się Tatry. Takie mamy widoki na żółtym szlaku. Widzimy Tatry i pozostałą część Beskidu. Jedziemy dalej. Samo się nie podjedzie. No i mamy teraz grubo pod górę. Kilkaset metrów zostało do bacówki.
Bacówka Krawców Wierch. Siema, siema. Nie usnąłeś? Dobra. Bacówka za nami, jedziemy na szczyt Krawców Wierch.
You know I did it for Detroit, that's why they see me hustle hard. I got the drive of muscle cars and work ethic of my father. Y'all respect him cause you gotta love to hate him, but you oughta know you gotta give him props for the way he kept on riding. Now it's
Aktualnie jedziemy szlakiem granicznym. Jedziemy w kierunku głównego szlaku beskidzkiego.
I'm living proof they turning on you when you been holding it down, but still I put on for my city, man, I put on for my city. Yo, I put on, I suggest you paying dues and you getting busy. Ain't the one to put on anyone that has been riding with me, whether they friends or the enemies, gonna have to miss me, dog.
Widoki ze szlaku granicznego.
Y'all ain't ready. Blaze up the whole damn city. Whoa, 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 nah, nah, nah. Get up, I know y'all hear me. Show love when I'm in your city. Whoa, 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 nah, nah.
Hruba Bucina. I mamy teraz trochę w dół. No jedźmy tu, zobaczymy. Nie no, tu to koniecznie. Dzień dobry. Dobry. Nie będzie Państwu przez chwilę hałas drona przeszkadzał? Okej. Dziękuję.
Jedziemy teraz w kierunku głównego szlaku Beskidzkiego i góry Trzy Kopce. Uwaga! O! Jaki challenge po tym. Czemu dalej nie jechałeś po kładce?
Bo ja to z kładkami mam tak.
Ja wiem. No właśnie, to lepiej nie kombinujmy. No już praktycznie koniec beztroskiej jazdy w dół. Zacznie się srogo w górę. 5 km 300 metrów i prawie 408 metrów przewyższenia. A to nie są rurki z kremem. Jak to czasami w górach bywa na szlakach pieszych, niestety nie da się podjechać. Luźne kamienie, bardzo strome nachylenie, więc trzeba rower wypchać. Zbliża się godzina 15, niecałe 15 km przed nami. Zrobione już mamy prawie 33 km. Cały czas jedziemy szlakiem granicznym do Trzech Kopców. Jedziemy w stronę Rysianki.
Dzień dobry, dziękujemy. Czerwony szlak, główny szlak Beskidzki. Jedziemy w konfiguracji Grzesiek, Marcin, no i ja. Przed nami podjazd na Rysiankę. Zmagam się z końcówką podjazdu. No jest dzida pod górę. Jestem już zmęczony. Już za chwilkę, za momencik będzie widać schronisko na Rysiance. Zostawiamy na chwilę schronisko Rysianka za plecami. Wjeżdżamy na Halę Kozierską. O!
Nie wiem, czy jest sens się
Nie wiem, czy jest sens tutaj. Jakby to były tylko te cztery, to można było przejść. Ale jak będzie dalej więcej, chyba wracamy, co? Wiadomo, że droga jest. Chcieliśmy przejechać tutaj ścieżką z hali Koziorki, żeby minąć Rysiankę, jednak licznie powalone drzewa zmusiły nas do odwrotu.
Puff, puffing on the best asparagus. Take my sweet time, never in a rush. 'Cause I'm bossy, dripping sauce. Leo, rising. I am so inspiring. CEO, my title, my videos go viral. Take a good look at the fit, lit from my head to my toes. They all wanna sip of the drip. Watch out when they getting too close. Ay. Turn it up, 'Cause I kamikaze, don't you interrupt. Everybody watch me, gonna level up. No, you cannot touch me, chillin' in the cut, dodging paparazzi. Big bands feeling generous. Got a big house, that's my preference. Sitting pretty at the top, Mount Everest. Yeah, I'm bossy, dripping sauce. Cash spells like I'm Severus. Puff, puffing on the best asparagus. Take my sweet time, never in a rush. 'Cause I'm bossy, dripping sauce. Yeah, I'm elevated, yeah, so innovative, accelerated, so
Schronisko na Hali Lipowskiej. I zobacz, o ile mniej ludzi.
elevated, yeah, so innovative, accelerated, so bossy.
Tu będzie kawałek tylko tych kamieni. Aż odbijemy z zielonego na żółty. Za 100 metrów odbijamy w lewo. Jedziemy na szlak żółty. Dzień dobry. Zaczyna się piękno. Ale chłopaki zakurzyli. I to jest to. Z pięknym widokiem na Tatry.
Tak jest. Tak.
I wszystko jasne. Kto nigdy tutaj nie szedł, nie jechał szlakiem żółtym od Hali Boraczej w stronę Hali Rysianki, polecam. Jednak jeżeli macie możliwość, to polecam robić go w przeciwnym kierunku niż my jedziemy. Ale kurzą chłopcy!
Zjeżdżamy do hali redykalnej. Ale jak wbijemy tu, to będzie lepiej. Jest już pięknie. Dzień dobry. O, dzień dobry. Jeszcze kawałek mamy po kamieniach. Później powinno być trochę lepiej. Zjeżdżamy z hali redykalnej w kierunku hali Boraczej.
Ale wieje, ło! I tu będzie w prawo zaraz. Grzechu! Możemy przed schroniskiem pojechać i zjechać czarnym. Bo tu widać, że jest jakaś droga, widzisz? To ciekawe, jak ona wygląda dalej. Próbujemy, czy nie kombinujemy? Może nie kombinujmy. Grzesiu, zaraz jest asfalt, którym żeśmy wjeżdżali. Jedziemy teraz tym asfaltem, którym podjeżdżaliśmy rano na Halę Boraczą. 46 km za nami i to byłoby na tyle. Mamy to. Dziękuję, Grzesiu.
Poszło.